Bardzo dziękuję, że jesteś tutaj dzisiaj z nami na kolejnym rozważaniu Słowa Bożego. Dzisiaj Ewangelia według świętego Mateusza i właśnie temat powołania Mateusza oraz sprawa postu, który zbliża się do nas też wielkimi krokami. I na początek chciałabym, żebyście znaleźli sobie wygodną dla siebie pozycję. Czy to jest pozycja leżąca, czy siedząca, z otwartymi czy z zamkniętymi oczami, tak aby naprawdę mógł, móc się w pełni wyłączyć od tego świata zewnętrznego, odłączyć nasze zmysły tutaj ludzkie na rzecz patrzenia sercem, na czucie sercem i próba usłyszenia wewnątrz siebie tego, co Bóg dzisiaj będzie mówił do każdego z nas osobna. Weź kilka głębokich oddechów. Możesz poprosić Ducha Świętego o prowadzenie. Możesz też poprosić o wyciszenie swojego ciała i umysłu, aby żadne czynniki zewnętrzne nie wpłynęły na nasze czytanie. Zacznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Poprosimy Ducha Świętego, żeby nas poprowadził. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Biblii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen. Ewangelia według świętego Mateusza.
Odchodząc stamtąd, Jezus ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Wtedy podeszli do niego uczniowie Jana i zapytali, dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą. Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im pana młodego, a wtedy będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, gdyż łata obrywa ubrania i gorsze stają się przedarcia. Nie wlewają też młodego wina do starych bukłaków. W przeciwnym razie bukłaki pękają, wino wycieka, a bukłaki przepadają. Ale młode wino wlewają do nowych bukłaków, a tak jedno i drugie się zachowuje. Co dzisiaj w tym fragmencie Bóg szczególnie chce powiedzieć do ciebie? Czy jest jakieś zdanie, jakieś słowo, które rozbrzmiewa w twoich uszach? Jest coś, co szczególnie ciebie dzisiaj przykuło. Zatrzymało cię na tym właśnie słowie. Rozważaj to słowo, to zdanie. Co Bóg chce przez to powiedzieć?
Czym są dla Ciebie stare bukłaki, stare ubrania? Czy jesteśmy gotowi na słuchanie Słowa Bożego? Nie tylko dzisiaj, ale każdego dnia. Czy czujesz, że potrzebujesz dzisiaj lekarza? Lekarza, którym jest Jezus. Czy chcesz jakoś odpowiedzieć Bogu na to, co czujesz w sercu, nawet jeśli to jest sprzeciw i bunt i nie rozumiesz tych słów i nie wiesz, czemu miałbyś, miałabyś to usłyszeć i, i zrobić. Powiedz Mu to, ofiaruj Mu to. Pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i wspólne przeżywanie Słowa Bożego. Mam nadzieję, że jutro znów się spotkamy. Zasubskrybuj kanał, by codziennie być na bieżąco. Dobrego dnia, z Bogiem. Pa, pa.